Was serdecznie. Słuchajcie, czytamy tutaj Ewangelię Jana, rozdział 8. Tu jest napisane, że mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego: jeśli wytrwacie w słowo moje, prawdziwie uczniami moimi będziecie. I potem Pan Jezus mówi tak: i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. I kiedy Pan Jezus Chrystus mówił tak, poznacie prawdę, prawda was wyswobodzi, Żydzi buntowali się. Inaczej zdenerwowali się. I mówili tak, opowiadają mu, jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy w niewoli u nikogo. Jakże możesz mówić, prawdziwie wolnymi będziecie? A Pan Jezus Chrystus opowiada im, Jezus im opowiadał: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnika grzechu. Pan Jezus Chrystus nie miał na myśli niewoli politycznej, czy państwo i tak dalej. Pan Jezus Chrystus miał na myśli najważniejsze. Po to właśnie Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby uratować nie tylko Żydów i Greków, ale każdy poganina. Ale ja jestem z Brazylii i też Polakiem, ale to nie gra rola. Żyję tu w Polsce, Polakiem też jestem. I teraz mogę z całego serca powiedzieć, Polska to jest kraj poganiny.
A on tak, bo Bogdan nie był papieżem.
Ostre słowo ten człowiek tu w mikrofonie mówi. Jaki Polska kraj poganin? Przecież my jesteśmy chrześcijanami, ktoś może tutaj mi powiedzieć.
Się przyjechali
Słuchajcie, byciem chrześcijaninem jest być świętym. Byciem chrześcijaninem polega na tym, że pokutowałem, wyznawałem grzech Bogu, przyjmowałem Jezusa Chrystusa, bo poznałem prawdę. Prawda Ewangelia, prawda, która nazywa się Jezus Chrystus. Bo tylko Pan Jezus Chrystus jest prawda. Tak jest napisane w Ewangelii Jana 14, rozdział 14, werset 6. Pan Jezus powiedział, ja jestem prawdą, życie i drogą. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Droga do Boga, życiem od Boga i prawda wszelka od Boga. To poznacie prawda, prawda was wyswobodzi. Ni religia, ni człowiek może ci pomóc. Ale Pan Jezus Chrystus może nas pomagać. Jeśli my jesteśmy ludźmi, którzy borykamy się z grzechem, dziś Pan Jezus Chrystus z całego serca, od Bożego serca, przez mojego serca do Twojego serca mówi: kocham Cię, umarł na krzyżu za Ciebie, umarł na krzyżu za Twoim grzechów, zapłaciłem Twoje dług, a teraz, kochany, tylko potrzebujesz zrobić jedną rzecz. Uwierzysz w Jezusie Chrystusie.
I pokutować z grzechu. Przyjmować Jezusa Chrystusa. A wszystko staje się nowe. I kiedy człowiek tego robi, człowiek przestaje być przeklętym człowiekiem w grzechu. Bo kiedy człowiek żyje w grzechu, świadomy przede wszystkim chodzi, świadomy. Przykład, jednym grzechem świadomy, jeśli ktoś nie wie, co to ma znaczy, grzech świadomy. Grzech świadomy, jeden z tysięcy. Jeśli ty kłamiesz, a ty wie, że ty kłamiesz, ty jesteś kłamcą. To jest grzech. I tysiące innych rzeczy. Jeśli ty wie, że robisz rzeczy, to jest grzech i dalsze ciągle robię, ty trafi niestety kiedyś do piekła. Ale Boże miłość polega na tym, że Bóg nie chce, abyś trafiłeś do piekła. Pan Jezus Chrystus ciebie kocha, wyzywa cię, powołał cię, teraz wyzywa cię, abyś pokutował, abyś przychodził do Jezusa Chrystusa i przyjmował Go jako Pana i Zbawiciela. Jeśli ty chcesz jakikolwiek modlitwa, o jakikolwiek problema modlitwa, zapraszam cię, będziemy modlić o ciebie. Nie jesteśmy lepiej niż nikogo. Ale chcemy zachęcać i pomagać ludziom, którzy borykają się. Ja jestem w stanie pomagać ludziom w pewnym sensie, ponieważ kiedyś byłem przeklęty człowiekiem w grzechu, ale Pan Jezus Chrystus zbawił mnie. Dziś ja wiem, komu służy. To mogą dać radę według Pisma Świętego dla ciebie. To zapraszam cię, abyś modlił się, rozmawiać. Niech Bóg ciebie błogosławi. Dziś jest dzień zbawienia. Dziś jest dzień, abyś poznać prawdę. Dziś jest dzień, abyś był wolny od nałogów. Dziś jest dzień, abyś wolny od jakiejkolwiek odmiany przekleństwa. Bo Pan Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał, żyje i nie jest obojętny na twoich problemów. On powołał cię teraz. Ja przestaję mówić teraz i zapraszam cię do rozmowy i do modlitwy. Będziemy rozmawiać i modlić się o ciebie, abyś był błogosławionym człowiekiem. W imieniu Jezusa. Amen.